Trudnego zadania podjął się prezydent Bronisław Komorowski odbudować polsko-niemiecko-francuskie relacje w ramach Trójkąta Weimarskiego. Dziś zrobił pierwszy krok. Do Warszawy przyjechali Angela Merkel i Nicolas Sarkozy. Rozmawiali o Unii Europejskiej, o współpracy gospodarczej, o polityce bezpieczeństwa i obrony. Błędem nazywał prezydent Komorowski zaniechanie współpracy przez Lecha Kaczyńskiego. Anna Czerwińska.
Polski prezydent zaprosił Angelę Merkel i Nicolasa Sarkozy'ego do pałacu w Wilanowie.
Dzisiaj omawialiśmy sprawy związane zarówno z tym, co dzieje się w Unii Europejskiej w zakresie walki z zjawiskami kryzysowymi, ale rozmawialiśmy również o priorytetach polskiej prezydencji.
Jednym z jej priorytetów będzie polityka obronna. W ramach Trójkąta Weimarskiego za 2 lata ma powstać Weimarska Grupa Bojowa. Oboje, i prezydent Francji, i kanclerz Niemiec, obiecywali w Warszawie pomoc.
Für die Einladung hier an das traditionsreiche Schloss Wilanow bei Warschau.
Bardzo chętnie przybyliśmy tutaj, aby omówić sprawy, które łączą nasze państwa. To jest pogłębienie współpracy w łonie Unii Europejskiej, pogłębienie kontaktu z naszymi sąsiadami.
Und wir sind sehr gerne hierher gekommen, um die Dinge zu besprechen.
Zdaniem ekspertów to, że do tego spotkania w ogóle doszło, to już jest sukces.
Jest symbolem, ale który tak naprawdę w praktyce do tej pory nigdy się jeszcze nie sprawdził. A nigdy nie było żadnej inicjatywy weimarskiej, która zaczęłaby funkcjonować.
Trójkąt Weimarski powstał 20 lat temu. Chodziło o wsparcie Polski, długo przed przyjęciem do NATO i Unii Europejskiej. Ostatnie spotkanie na szczycie odbyło się w 2006 roku w Niemczech. Po tym dzisiejszym ma być inaczej, częściej i sprawniej. I nieważne, że obrady trwały niecałą godzinę.
Wiele spotkań dyplomatycznych jest krótkich, dlatego że na to, aby sprawy uzgodnić, pracują całe sztaby.
Oprócz spraw bezpieczeństwa mają też być wspólne szkolenia dyplomatów, współpraca instytutów naukowych, wymiana młodzieży. Pojawił się nawet pomysł zaproszenia na szczyt prezydenta Rosji.
Tout ce qui pourra faire comprendre que la guerre froide est derrière nous
Wszystkie te działania, które pozwolą zrozumieć, że zimna wojna się skończyła, będą odbierane pozytywnie.
sera positif.
Jeśli takie spotkanie w takim właśnie formacie miałoby się w przyszłości odbyć, to Francja z ogromną przyjemnością będzie w nim uczestniczyć.
Bien sûr, s'il devait un jour y avoir une réunion de cette nature, la France y participera avec beaucoup de plaisir.
Nie zawsze w tej podgrupie w Unii było tak uprzejmie. Nie było wsparcia na przykład w sprawie drażniącego Polskę gazociągu północnego. Niemcy mają swoje interesy, tak samo jak Francja.
To nie to, że Francuzom nie zależy, że Trójkąt sprawnie funkcjonował, im w ogóle nie zależy na trójkącie. To znaczy trzeba powiedzieć, że ten trójkąt jest ciągle takim duchem w poszukiwaniu wcielenia.
Ideę Trójkąta promuje prezydent Komorowski inaczej niż prezydent Lech Kaczyński. 2 lata temu z powodu choroby odwołał swój wyjazd na szczyt. To wersja oficjalna. Chwilę wcześniej w niemieckiej prasie został skrytykowany.
Powstał pewien swoisty niesmak dotyczący samej formy chociażby odwołania tego spotkania.
Raz już nawet niemiecka agencja DPA podała, że Trójkąt Weimarski się rozpadł.
Czy to było inspirowane, czy to był chochlik redakcyjny, dziennikarski, nie wiem, ale proszę zwrócić uwagę, testowano wytrzymałość trójkąta.
Na temat przyszłości Trójkąta powstało niemal 1000-stronicowe opracowanie. 50 ekspertów zastanawiało się, co poprawić.
Complètement.
Completely white.
Życzyłbym sobie, żeby było więcej tego, o czym dzisiaj była mowa, mianowicie bezpośredniego porozumiewania się ze sobą organizacji, społeczeństw, środowisk.
Czy i tym razem skończy się na zdjęciach? Daty kolejnego spotkania na szczycie nie podano. Anna Czerwińska, Fakty.